Czemu nie otwierasz?
Tutaj Ania, bo się boję. <laughs> Dewastowane, szyby powybijane. No gdzie? Przecież ludzie, ludzie drodzy. Jeżeli za to mieszkanie ktoś chciałby dać sto tysięcy, nie? Śmierdzi trochę, czuję taką stęchlizną.
Wszystko trzeba wymieniać, jakby to szlak trafił.
Siemka, witamy w Szkocji. Przylecieliśmy tutaj głównie dlatego, że wynajmujemy tutaj nasze mieszkanie, które mamy już sześć lat, a wynajmujemy je od trzech lat. No i właśnie teraz w-, zmieniają nam się lokatorzy, także musimy sprawdzić, jak to mieszkanie wygląda teraz. No i pewnie będziemy musieli trochę ogarnąć. Mam nadzieję, że nie będzie ono zdewastowane, szyby powybijane, kibelek w salonie. Także mam nadzieję, że tego wszystkiego unikniemy, że nasi lokatorzy spisali się na medal i zostawili piękne i czyściutkie mieszkanko. No ale o tym się przekonamy zaraz. Dopijamy kawę i lecimy.
No to jesteśmy już, proszę Państwa, na miejscu. Nasze mieszkanie znajduje się dosłownie pięć minut od centrum Glasgowic. Czemu nie otwierasz?
I tutaj Ania, bo się boję. <laughs> Ale tutaj właśnie taką ciekawostkę powiem, że w Szkocji trzeba klamkę wziąć do góry i dopiero wtedy można zamknąć drzwi. Taka ciekawostka. Jakby ktoś był w Szkocji, to wiecie, to wiecie.
No.
Dobra, odliczanie. trzy, dwa, jeden, start.
No dobra, no już otwieraj. Już minęły trzy sekundy.
Boisz się?
Nie.
Boisz się?
Nie.
Hmm. No, jakiś materac.
Dobra, taki mamy pierwszy przedsionek.
Materac tu leży, on nie jest nasz, nie było tu materaca.
Nie było tutaj materaca, no. Zobaczmy, czy wszystkie żarówki.
Jakoś to też tutaj nie stało.
O, żarówki, wszystko działa.
To nie stało tu.
Mamy takie wielką, taką wielką, dwie w sumie, dwie wielkie szafy.
Jak mieszkaliśmy w Szko- jak mieszkaliśmy w Szkocji, to właśnie zamawiałam wszystkie meble z Polski, bo było taniej.
Trzeba się schylić.
Właśnie te szafy, sofę, wszystko.
Dobra.
To nie, to, to w ogóle tu nie powinno stać.
To z innego pokoju jest, no. Dobra, idziemy dalej. Druga sypialnia, taka mniejsza.
Aha.
No tutaj mamy, y, wiem, że żyrandol do wymiany.
No właśnie widzę, że jest klosz, także będziemy...
Mamy takie duże łóżko i okienko na ogród.
Ała!
Pokaż, jaki mamy ładny widok.
Nie.
Nie mamy ładnego widoku?
Nie mamy. Tutaj widzę, że coś jest ten.
Dobra, pokażemy ogród za chwilę.
Ym. Śmierdzi trochę, czuję taką stęchlizną. Łazienka, ale posprzątana jest. Nie, nie, nie trzeba, wiecie.
O. Posprząt tutaj widzę y, ten silikon jest do wymiany.
Żadnych syfów nie pozostawiali, to dobrze.
Posprzątane. <laughs> Posprzątane i w ogóle nie jest nic, jakoś tak na pierwszy rzut oka oczywiście nie jest nic zniszczone, co jest dużym plusem.
Posprzątane.
Ściana jakaś pomazana.
No ale to chyba wiesz co to było? Chyba tak było brudne, wypalcowane i umyte po prostu, bo widzę, że takie smugi.
Tych obrazków tu też nie było.
No one były w innym pokoju. Mamy w ogóle tutaj taki sufit podwieszany. I
Sofie guziki odpadły.
taki w ogóle mamy tutaj. I okienko.
Nic.
Mieszkamy na parterze, to znaczy mieszkamy. Mieszkaliśmy kiedyś.
Mieszkaliśmy tutaj, nie wiem, tu mieszkaliśmy w tym mieszkaniu z cztery lata?
O, nie wiem. Trochę mieszkaliśmy.
Albo, albo, nie, czekaj. Nie wiem. No i jest też kuchnia. Nie, powiem ci, że,
Nie ma szyb wybitych?
że nie ma szyb wybitych.
Jakaś ulotka tam jest. Restauracja pewnie jakaś.
<laughs> Śmiesznie, bo jeszcze ja, no, my tu mieszkaliśmy, nie? My tu naprawdę długo dość mieszkaliśmy. I to jest nasze pierwsze mieszkanie, które kupiliśmy. I yy, mamy do no, mamy je na kredyt.
Mamy je na kredyt.
Zostało nam chyba trzynaście lat jeszcze do spłaty. Wzięliśmy kredyt na trzydzieści lat?
dwadzieścia.
Na dwadzieścia lat, a zostało trzynaście. Nie tak źle, powiem wam. A co jest najlepsze, to to, że my po prostu cały czas, y, mimo tego, że mamy ten kredyt tutaj w Szkocji, y, zarabiamy na wynajmie, bo kredytu mamy około trzysta,
W tym momencie trzysta trzydzieści jeden funtów.
tak, około trzysta trzydzieści jeden funtów, <laughs> dokładnie, tak jak Patryk powiedział, a mieszkanie wynajmujemy za dziewięćset siedemdziesiąt pięć funtów, czyli to, co na kredyt, to na kredyt. Tam chyba dziesięć procent agencji płacimy, żeby się zajmowała tym mieszkaniem i reszta do kielni. Także da się?
No.
Da się.
Ja myślę, że możemy podliczyć, ile w całości zarobiliśmy już na tym mieszkaniu.
O, szopka jaka bidna, matko święta.
Oj, oj, oj. No, mamy taką szopkę na ogródku, ale ona... <laughs> Śmieszna. Ona jest pewnie do likwidacji.
Ale ta szopka, ta szopka w ogóle była już e, od samego początku taka do rozburzenia, ale jeszcze... O, tam drzwi zostawiłam otwarte?
Chyba tak.
Ale ten... Ale jeszcze ją jakoś uratowaliśmy, Patryk coś tam ten pomalował i była nawet, nawet. A teraz jest już, powiem wam, no ledwo chyba zipie, ale niech zostanie.
No. Niech zostanie. Widzę, że płot, y, farba, a obiecywali, jak malowałem, że y, ochrona drewna na pięć lat.
A kiedy malowałeś?
Rok temu.
Może pięć... Nie malowałeś rok temu.
Malowałem rok temu.
Jak się tamci zmieniali?
No.
Tak?
No.
Jaki stół? Dobra, weź nie pokazuj, bo wstyd. Stół mamy taki, e, co się rozlatuj.
Sam robiłem.
No.
Pokażę.
No gdzie? Przecież ludzie, ludzie drodzy.
No taki zrobiłem, no. Trzeba być dumnym z małych rzeczy.
On nie ma w ogóle jednej deski, widzę.
No i dobra, tu jeszcze mamy... No, bo deska, o widzę właśnie, że deska jest połamana. No taki mamy jeszcze ogródek. No w niego trzeba byłoby trochę włożyć pracy i myślę, że byłoby fajne miejsce.
No jest fajne miejsce.
Jest fajne miejsce, no.
No to co?
No dobra, weź, yy, bo musimy wymienić żarówki, to ja muszę sobie sprzęt przygotować.
Tak, bo wiemy, bo dostaliśmy od agencji taki, mm, nie wiem jak to się nazywa, raport właśnie co jest do zrobienia i takie tam.
Raport taki krótki.
No i już właśnie po tym raporcie widzieliśmy, że mieszkanie było no w dobrym stanie, jak widać jest w dobrym, wiadomo, trzeba by było ścianę odmalować, no bo my to malowaliśmy, mówię, z sześć lat temu, nie?
Nie no, chyba jak my mieszkaliśmy, to my sobie regularnie to tam gdzieś odświeżaliśmy, ale myślę, że już yy, trzy lata?
No a co? Tak, na pewno.
Jak nas nie ma.
Ale malowałeś trzy lata temu?
No, coś chyba na wynajem malowaliśmy, no.
Może troszkę było odświeżane. Może troszkę było odświeżane, ale
A w ogóle yy, powiem wam super, super sprawę. Gniazdka z wejściami na U S B. Zarąbista sprawa, nie?
myślę, że w Polsce ludzie takie mają to standard.
No nie wiem, nie wiem. Może mają.
No i widzę, jest jedna żaróweczka do wymiany.
No, jest jedna żarówka do wymiany, ale to mamy przygotowaną, to sobie wymienimy.
Ale trochę śmierdzi tu taką stęchlizną. Nie wiem, czy dlatego, że oni już tu nie mieszkają tydzień?
No już kilka dni dobrych nie mieszkają.
I po prostu tak się tu skisiło? Czy o co chodzi? W ogóle mamy świetne okna. <laughs> To nie jest krata, to jest taki design.
No.
Tutaj jak kupi-, jak kupiliśmy to mieszkanie od babeczki, no to po pani, starszej pani, no to właśnie ona takie coś jej się podobało i tak miała, nie?
Design taki, no. Kwiatki są u góry, no. Mm. A w ogóle my też jak kupowaliśmy, dostaliśmy taki raport, to poprzednia właścicielka kupiła całe to mieszkanie. Ono ma siedemdziesiąt chyba osiem metrów kwadratowych za dziewięć tysięcy funtów.
<laughs>
A my jakieś chyba dwanaście czy trzynaście lat później zapłaciliśmy za nie... Ile my zapłaciliśmy? siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca.
No. A teraz to w ogóle e, mieszkanie, żeby to kupić, to jest trochę e, wyższa szkoła jazdy, bo tych mieszkań jest po prostu mało, a jest dużo chętnych, więc jeżeli ktoś chce kupić tutaj domek albo mieszkanie, no to nie może się targować w dół, tylko podbijają cenę i kto da najwięcej, to wtedy do niego trafia e, takie mieszkanie.
No.
A co jest najlepsze, nikt nie wie, ile dała osoba, wiecie, i...
Ile trzeba zaoferować, żeby przebić?
Tak, bo nie, nie znają ceny jakby... Nie zna się ceny, którą zaint- za, inni zainteresowani dali za to mieszkanie. Czyli na przykład, jeżeli za to mieszkanie ktoś chciałby dać sto tysięcy, nie? No to ktoś inny musiałby dać, dajmy na to sto tysięcy pięćset.
I dwa funty.
I wtedy już by było jego mieszkanie. Ale nie wiadomo, tego nikt nie wie. I na przykład ktoś może przebić i dać y, sto tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy i wtedy przebija to tak naprawdę o y, dwadzieścia tysięcy prawie.
sto dwadzieścia tysięcy.
No, a mógłby tylko dołożyć tysiąc i też by było jego. Także tego się nie wie.
Ale jeśli chodzi o wynajem, to też jest tutaj bardzo ciężko. Poprzednim razem, chyba to było jakoś półtora roku temu, tutaj było dwadzieścia sześć osób zainteresowanych wynajmem.
Tego mieszkania i też podbijali właśnie cenę wynajmu do góry. Ci, co chcieli, to zaoferowali, że zapłacą pół roku z góry czynsz i, yy, i, pięć, tak, i pięćdziesiąt pięć funtów powiedzieli, że więcej za, będą jakby płacili co miesiąc.
pięćdziesiąt pięć funtów więcej miesięcznie. Tak, a w ogóle zaczęliśmy od ceny siedemset dwadzieścia pięć, potem następni płacili już osiemset pięćdziesiąt, a teraz mamy dziewięćset siedemdziesiąt pięć.
Fajne to mieszkanko.
Więc przeskok jest duży.
Już sobie przypomniałam, tutaj Patryk kiedyś miał biurko.
No, w ogóle tutaj powstawały w tym narożniczku pierwsze vlogi na YouTube.
No, fajnie sobie mieszkaliśmy tu, powiem ci.
No.
Ale co tak śmierdzi?
No.
Do cholery jasnej.
Niewietrzone <laughs> może dobrze, ale tutaj te wszystkie meble, tą kanapę, ten stół, tutaj tą komodę, to my to wszystko zamawialiśmy sobie z Polski.
No.
Przywiózł nam kierowca tirem, rozładowaliśmy.
Pamiętam, e, wybieraliśmy też e, te krzesła pod kolor kanapy, nie?
No. I w ogóle my całe to mieszkanie wyremontowaliśmy, bo yy, może uda mi się znaleźć zdjęcia, to tutaj tak było paskudnie.
To samo obicie.
Znaczy no nie był, ogólnie było paskudnie, łazienka była.
Było, było fatalnie. Łazienka była cała w błazerii. Błazerii?
Błazerii, no, takiej P R L-owskiej błazerii.
No, w błazerii. Może uda nam się y, znaleźć zdjęcia, to tutaj będą wyświetlały wam się, no po prostu tragedia. A akurat łazienkę robił nam wujek z Polski, bo też się nam lepiej opłacało, żeby on przyjechał do nas i nam zrobił, ym, niż żebyśmy brali stąd ekipę. Także wszystko tutaj było przemyślane, proszę Państwa. Każdy funt był dobrze zagospodarowany.
Polskie te zasoby. Zagospodarowane.
Zagospodarowany był.
No. No i w ogóle ten remont nas, yy, nas chciałem powiedzieć, że nas kosztował około, nie wiem, z dziesięć piętnaście tysięcy funtów i trwał jakieś pół roku, nie?
Dobrze się... Ale też nam pomagał właśnie znajomy tutaj ten sufit na przykład robić.
Tutaj w ogóle Mateusz, który, którego znacie z poprzedniego odcinka, pomagał mi kłaść parapet. No i parapet jest krzywo położony.
Jest krzywo, jest tak pszt, fuszerka totalna, no ale jest.
No, bo to w ogóle, no, no dużo tutaj było pracy, bo my to sobie tak zrobiliśmy tak jak, e, tak jak chcieliśmy, bo wtedy chyba jeszcze e, nie wiedzieliśmy, że będziemy tyle podróżować, że ktoś będzie mógł sobie u nas zamieszkać.
Nie?
Hmm.
Ale też powiem, że w międzyczasie wynajmowaliśmy mieszkanko na... Znaczy mieszkanko, jeden pokój na R B, na Airbnb.
No, też był dobry z tego hajs, bo e, chyba siedemset funtów miesięcznie nam wpadało.
Tak, mieliśmy sto procent obłożenia.
Także dobre hajsiwo robiliśmy tu w Szkocji.
Ja myślę, że muszę to podliczyć, ile łącznie zarobiło to mieszkanie w tym od momentu, jak podróżujemy, i to też może być fajna taka informacja.
No i tak nam...
Owszem, są też koszty, nie? Bo y, płot nam się przewrócił, to chyba nas to kosztowało pięćset funtów.
No ale wiecie, jaki tutaj płot. To wszystko jakbyśmy chcieli sobie jeszcze tutaj tak naprawdę na ładnie zrobić, żeby wymienić płot, okna, e, no to, to trochę by to jeszcze nas kosztowało i pracy wymagało, ale że tutaj nie mieszkamy i nie planujemy tutaj wracać, no to pod wynajem myślę, że jest idealnie.
No. W ogóle za każdym razem, jak y, mieszkanie wraca do... wraca właśnie do... Do czego wraca? Na rynek.
Dokładnie.
Oni to mówią on the market. No to jest tak duże zainteresowanie, że y, schodzi to praktycznie od ręki, jeden termin na oglądanie. A zawsze sąsiedzi mówią, że tu y, cała ulica samochodów, bo tylko jest jedna godzina, wszyscy przyjeżdżają, oglądają i gotowe, wynajęte.
No. Tak nam się spodobało, że stwierdziliśmy, że kupimy jeszcze w Polsce. Kupiliśmy już mieszkanie w Polsce i tam też e, ono, no wynajmujemy je po prostu.
Jest wynajmowane.
<laughs> Dlatego jak pytacie, skąd mam pieniądze na podróże, no to właśnie też między innymi z wynajmu mieszkań. To y, jeszcze spłacamy tutaj kredyt, no ale tak jak mówiłam, około dwóch tysięcy złotych mamy do ręki.
No, w, to ogólnie mieliśmy dwa tysiące miesięcznie, takiego, tam chyba wychodziło trzysta dziewięćdziesiąt sześć funtów dokładnie, a, a teraz mamy chyba stówkę więcej, więc to trzeba usiąść na spokojnie policzyć.
No, czyli ponad dwa tysiące z tego mieszkania mamy tak po prostu do ręki, odlicza-, już po odliczeniu tego kredytu i wszystkich opłat, a w Polsce mamy też tam, no tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
tysiąc trzysta pięćdziesiąt, no i te osiem i pół procent, ale to...
A, ta, a najśmieszniejsze jest to, że tam mamy mieszkanie już na własność, bez kredytu kupione i tam zarabiamy na nim mniej na wynajmie niż tutaj mając kredyt, nie?
No, ale tamte może kiedyś je pokażemy, bo yy, cały czas tam ktoś mieszka.
No cały czas ktoś mieszka, e, mam nadzieję, że będą mieszkać jak najdłużej, bo fajnie, faj, fajni ludzie.
Dobra, coś jeszcze ciekawego mamy do powiedzenia?
Bierz się za robotę, chłopcze.
No właśnie, trzeba.
Trzeba te, te, to wymienić.
Żarówki, ale żarówki to wymienię w chwilę. Tam żyrandol w sypialni drugiej to też mi, myślę, chwilę zejdzie. No i przy płocie tam trzeba furtkę zreperować.
Mm. Dobra.
I to tyle.
To do roboty.
Do roboty.
No i zobaczcie, Patryczek w akcji. Jedna żarówka, jeden Patryk. Kto wygra? Kto wygra, proszę Państwa?
No oczywiście, że ja.
Tak?
No, to jest prosta, prosta sprawa, proszę Państwa. Rachu ciachu, mamy tutaj taki sufit podwieszany, bo sobie zamarzyliśmy taki. Dobra, teraz jest chwila prawdy, czy będzie to działało. Włączam.
Haha.
Ale z opóźnieniem się jakoś włączy.
No bo nie wiem czemu.
Ej, Patryk, jakiś sztynk, ale to ta druga chyba coś tam z opóźnieniem się zapala.
E, nie było tak zawsze?
Nie sądzę, żeby jedna żarówka się zapalała wolniej niż inne wszystkie.
Dobra, wiem.
Coś, chłopcze, chłopcze!
Powiem tak. Powiem tak. Nikt z tego strzelał nie będzie. Świeci. Świeci. Jest git. Dobra, może...
Ale coś się tam, Patryk, może ten...
możemy przejść do następnego.
Nie, nie możemy.
Możemy przejść do następnego zadania, bo to tak, tak musi być.
Nie możemy!
No to ja mogę zrobić. Ja już tam nic nie zrobię. Świeci. Świeci.
No, mówiłam, że żarówka wygra. Coś tutaj sztynkol. W ogóle widzę, że każda inna. Wy też to widzicie?
No bo tak jakby te, które nie są, yy, te, które są już wymienione tutaj muszę poprawić, bo widzę, że jest... Yy, widzę, że może ktoś wymieniał wcześniej i jest taka amatorka trochę zrobiona, bo... Ała, kurwa! Żartowałem. Wszystko jest git, dobra, muszę tylko to zamontować z powrotem. Ona była chyba wymieniana i ktoś po prostu to sobie zrobił na odpierdziel. Beta.
Co te żarówki mnie denerwują dwie. One dwie się jednak palą i w ogóle widać, że mają inny kolor niż wszystkie. Żeby nie było tak, że zaraz nam pójdzie wszystko, wiesz gdzie. Przepali się, bo coś nie styka.
No nie. Czekaj. Dobra, idziemy dalej.
Czyli jest dobrze?
Jest dobrze. Tak musi, tak musi być. Są chyba inne żarówki, dlatego one się dłużej zapalają.
Takie masz wytłumaczenie, tak?
Ale tak musi być.
Aha, dobrze. Mówiłam, że w domu śmierdzi, ale za to na dworze wiecie, jak ładnie pachnie. Nie wiem, mamy tu takie drzewko i ono ma takie kwiatki i myślę, że to one tak pięknie pachną. No. Ale ładnie. Mm.
Może mogłeś powiedzieć o tych rurach, że na zewnątrz.
No, a właśnie Patryk mówi, że my mamy, właśnie w Szkocji jest tak, że te wszystkie rury to yy, od kanalizacji znajdują się na wierzchu, czyli są po prostu na budynku, żeby jak coś się zatka, przytka, no to żeby był chyba łatwiejszy dostęp, tak? O to, o to się rozchodzi?
Chyba tak.
Chyba tak. Może nieładnie to wygląda, ale,
Ale działa.
ale działa, sprawdza się. To tyle chyba, moi drodzy Państwo. Patryczek tam coś buszuje przy furtce i chcę, żebym mu pomogła. Chcesz, żebym ci pomogła?
Tak, czekam.
Czekasz?
Czekam.
Matko święta, dobra, to idę.
To jest grubsza szkoła, wyższa szkoła jazdy, bo Patryk igra z, z tym, z prądem. Wszystko po, wszystko wyłączył i teraz będzie zmieniał nam żyrandol.
No, trzeba wymienić. Ten jest taki brzydki.
I nie działa.
I nie działa. Wszystko trzeba wymieniać, jakby to szlak trafił. Nie no, żartuję, nie no, żartuję. Jest tylko kilka rzeczy. Zrobiliśmy już bramkę w ogródku, yy, żarówki wymienione. Yy, tutaj za chwilę zakładam nowy żyrandol i będzie, proszę Państwa, wpyte. Jestem elektrykiem.
Tak.
Ciekawe, czy będzie dobrze.
Kiedyś Patryk tak zrobił, że e, zgaszaliśmy światło w kuchni. Nie, w korytarzu to nie wiem, co tam się działo, ale w korytarzu światło nie się nie gasiło, tylko w pokoju.
Coś takiego było, no. Ale tu będzie dobrze. Ja już to widzę, już, już to ładnie wygląda.
No, pięknie.
No, dobra, tylko muszę sobie zrobić chyba więcej dojścia, bo będzie mi to ciężko właśnie dojść, ale to...
<laughs> Pięknie się to pracuje. A nie mamy tej drabinki żadnej, nie?
Nie mamy drabinki właśnie żadnej.
Tylko nie pomyl kabli.
Nie, no to wszystko jest napisane kolorami.
Tak?
No.
Pokaż, jak, ile tam kabli masz.
Cztery, dwa czarne, brązowe i uziemienie. Właśnie kończę uziemienie montować.
Co się stało?
A bo się zastanawiam nad pewną rzeczą, ale chyba będzie dobrze.
Co?
Chyba będzie dobrze. Zaraz można, dokręcam śrubkę drugą i będzie można robić.
Nie rysuj sufitu tym śrubokrętem.
Dobra. Bo tak to wszystko tak to ktoś zrobił.
Kto?
Ja.
<laughs> Coś źle tam jest?
Nie, ale ciężko mi to tutaj, wiesz, złapać.
Może cię potrzymam.
Nie.
Wezmę na barana, będzie wyżej. A mnie już ręka boli od trzymania tego sprzętu. Też nie lekką mam pracę. Niby patrzę, ale ręka boli mimo woli.
Dobra, nie sięgnę.
Nie sięgniesz?
Nie, muszę coś wyższego.
To może ja cię wezmę na barana.
Nie.
No tak! Spróbujmy. Zaraz będzie chwila prawdy. Patryk poszedł korki włączyć.
Zaraz zobaczymy, czy wydupcy. O, świeci! Świeci, Patryk!
No i git. Teraz można to montować.
Świeci! No na pewno nie taką śrubą wielką.
No nie, bo to będę kręcił pół dnia. Mam coś chyba.
Co? A tamtymi krótkimi co płot?
Możesz iść po nie. Tak?
Mm, już mi dał robotę. Dobre przyniosłam?
Dobre. No i proszę Państwa, ostatnie szlify. Jakoś to tak było. Poczekaj, poczekaj. A tak. O. O. I gra. Idę jeszcze tylko sprawdzić. Raz.
No i działa. A ta żarówka nie jest taka, ona jest mocna?
Nie wiem.
Zgaś światło, czy działa pstryczek? Działa. Ej, dobra robota. Dobra robota, Patryczku.
Dobra. Coś jeszcze mamy do zrobienia?
Chyba wszystko.
Szafkę.
A, szafkę jeszcze, no.
Dobra, to to można zawinąć.
Ostatni etap. Trzeba skręcić tą komodę, bo coś się rozleciała. I to, i to będzie wszystko.
Coś tu właśnie.
Ona w ogóle jest z sypialni, ona była do kompletu tam do tych mebli. Nie wiem, dlaczego ktoś ją tutaj przyniósł. Musimy ją wynieść. Z powrotem tam.
Tutaj one się rozjechało tutaj na tym.
Na dole?
No.
Czemu?
Nie wiem, ale to ja to zaraz.
Może ją nieśli po prostu.
Możliwe. Niedbale.
Niedbale nieśli.
Ale to wszystko będzie grało.
No. Pomachaj. Takie życie na emigracji, proszę Państwa. Takie życie. Patryk robi, a ja patrzę.
No.
Może być trochę wyżej.
Co?
Ta płyta, ale dobra.
No to proszę Państwa, wszystkie naprawy, które musieliśmy zrobić dzisiaj, są już zrobione, także myślę, że możemy wracać do mojej mamy i tam wypić sobie kawkę. No i oczywiście czekamy też na e-mail od agencji z datą, kiedy wprowadzają się nowi mieszkańcy, ale wydaje mi się, że będzie to miało miejsce w piątek, czyli pojutrze. I wtedy też powinniśmy dostać cały depozyt i pierwszy czynsz.
No i tak właśnie wygląda sytuacja z naszym mieszkaniem. Najważniejsze jest to, że już są nowi wynajmujący, nowi lokatorzy i wprowadzają się już niedługo, także mega się cieszymy. Tak naprawdę mieszkanie stało puste może tydzień.
Tydzień, no dokładnie.
Także naprawdę fajnie, nic nie straciliśmy, a więc wręcz przeciwnie, zyskaliśmy, bo, y, no, podnieśliśmy czynsz, także brawo my. Mm. Oby się wynajmowało dalej tak fajnie i spokojnie jak do tej pory, yy, bo to najważniejsze, nie? Żeby to nasze mieszkanie było cały czas tym samym mieszkaniem, a nie jakimś zniszczonym. Ale mam wrażenie, że oni po prostu tutaj, ta nasza agencja tak sprawdza tych ludzi, yy, że no raczej małe jest prawdopodobieństwo, żeby jakaś patusiarnia się wprowadziła. No.
A jeszcze z tych ważnych rzeczy consent to let, że trzeba mieć właśnie pozwolenie, jeśli jest dom na kredyt, mieszkanie.
Tak, y, trzeba mieć od banku pozwolenie na wynajem, nie można sobie tak wynająć y, od tak, no chyba że się kupiło właśnie typowo mieszkanie pod wynajem, ale my, my tak, ale my, my tak nie zrobiliśmy, my kupiliśmy normalnie mieszkanie dla nas, y, także musieliśmy mieć pozwolenie od banku na wynajem.
Buy to let, ale to już zupełnie inny.
Oczywiście chodziło tak naprawdę o to, żeby im tam zapłacić coś, zapłaciliśmy, no, zapłaciliśmy i dostaliśmy to pozwolenie, także takie coś, taki wymysł.
sto dwadzieścia funtów.
No i trzeba być landlordem tutaj, e, to też jest ważne, żeby móc e, legalnie wynajmować mieszkanie, żeby móc się później z tego rozliczyć.
Żeby móc zapłacić się za to, <laughs> że jest landlordem.
No właśnie, to też kolejny taki wymysł, nie? No ale...
Właśnie musimy zapłacić osiemdziesiąt funtów za przedłużenie.
No.
Też widziałem ostatnio.
No, takie, takie o. A jak macie jakieś pytanie odnośnie wynajmu i kupna mieszkania w U K, dajcie znać w komentarzu, może postaramy się pomóc, odpowiedzieć.
Rozjaśnić jakąś sprawę.
Rozjaśnić, wyjaśnić. To, co wiemy, to powiemy. Zero stresu, proszę Państwa. Wszystko, wszystko na spokojnie, wszystko możemy ogarnąć. <laughs> Nie, no nie, co mam wam powiedzieć? No głodna jestem, czekam, aż będę mogła zjeść pomidorówkę. Patryk sobie zażyczył pomidorówkę z tym, z ryżem. Ja nie lubię z ryżem, więc gotuję z makaronem i czekam teraz. On już ma, już może iść jeść, a ja jeszcze czekam, aż ten makaron przeklęty się ugotuje.
To możesz mi życzyć smacznego.
Życzę Ci smacznego, a Wam miłego dnia. Komentujcie, udostępniajcie i dawajcie znać, czy tego typu filmy Wam się podobają i co. No i...
Widzimy się w kolejnych odcinkach na zwiedzaniu Szkocji.
Tak?
Tak.
No, no to się widzimy. Mua!
A jak pomidorówka, to tylko z ryżem.